W kolejnym odcinku naszego wirtualnego przewodnika pokażę Państwu, jak przygotować sobie kalendarz nauczyciela. W zakładce Klub Nauczyciela Organizuj lekcje znajdziemy Twój plan lekcji. Mamy tutaj widok klasycznego kalendarza, który teraz jest pusty, ale będziemy mogli umieścić w nim szereg informacji pomocnych nam w codziennej pracy nauczycielskiej. Na początku spróbujemy stworzyć rok szkolny. Na razie nie mamy tutaj żadnego wpisu. Edytujemy zatem lata szkolne i dodajemy nowy rok szkolny. Wpisujemy nazwę tego roku. Załóżmy, że będzie to rok dwa tysiące trzynaście przez dwa tysiące czternaście. Jeżeli chcemy, możemy dodać jakiś opis. Możemy także wpisać dni wolne dla wszystkich klas, takie dni, które są specyficzne na przykład dla danego województwa, czyli powiedzmy ferie zimowe. Ja tutaj wpiszę dane dla województwa łódzkiego. Załóżmy, że w styczniu zaczynają się ferie zimowe dwudziestego stycznia i kończą
Trzydziestego pierwszego.
stycznia. System będzie pamiętał, że w tym czasie nie przypisze nam żadnych lekcji. Zatwierdzamy taki wpis i po zatwierdzeniu możemy powrócić do kalendarza. Możemy zatem wybrać rok szkolny. Widzimy zatem, że nowy rok szkolny został już stworzony.